Dzień dobry w kolejny piękny dzień. Mamy 8:30 bodajże. Już wleciało śniadanko. Ja mam omlecik, tutaj jeszcze dżemik. Ty masz jajeczniczkę, kawkę, sok z ananasa i lecimy z tym dniem. A, możecie zobaczyć mojego pierwszego węża razem ze mną. Proszę, proszę. <clears throat> Nie spodziewałam się, że zobaczę. Pani mnie uświadomiła, że siedzę na krawężniku, a wąż się do mnie snuje. Muszę się odsunąć, gapi się na mnie. Pięknie. A chciałam posiedzieć w cieniu. Przyjechaliśmy nad jezioro Tonle Sap, niedaleko Siem Reap. Będziemy zaraz płynąć łódką i zwiedzać pływającą wioskę Kampong Phluk. Kampong Phluk. Tu macie napis. To będą domki zbudowane na wodzie, pływające. I to są głównie ludzie, którzy nie mają swojej ziemi, więc mieszkają tu. No to już się ładujemy na łódeczkę. Ciekawe, która, bo stoi kilka. Mam nadzieję, że będziemy sami na tej łódce i nikt nam nie będzie przeszkadzał. Może być to ciekawa wycieczka, aczkolwiek historia tych ludzi jest trochę smutna. Ja przyjechałam tu ze względów fotograficznych bardziej, niżeli zwiedzać całą tą wioskę. A zobaczymy, co z tego wyjdzie.
I oto obrazki z rodem wodnego światu. Jeżeli kojarzycie taką produkcję filmową, to to je mamy w Kambodży, na jeziorze Tonle Sap.
Tutaj jest szkoła, do której dzieci docierają łódkami. Nawet spora. Dużo dzieci tutaj jest. Ale ważne, że jest. Tutaj przesiedliśmy się na mniejszą łódkę teraz i będziemy płynąć między drzewami, które to są drzewa mangrowca.
W którym, jak nam powiedziano, można spotkać różne ptaki, zwierzęta i również małpy. Co jest dość interesujące jak na las na wodzie.
A tutaj zobaczcie, chłopczyk sobie pływa sam w obciętej beczce. <laughs> I świetnie się bawi. Chyba. Ma też swój ogródek na domku. Tutaj na tym domku najlepiej widać, że on stoi na takich pustych beczkach. Potem jest podest drewniany i później jest cała buda. I dlaczego te beczki? Bo w tym jeziorze woda... No wszystko zależy od pory suchej i deszczowej, prawda? Woda się unosi albo opada. Stąd ten domek cały czas pracuje. Pracuje razem z wodą. Jakie malutkie koteczki. Koteczki. <laughs> Zobaczcie, na jeziorze nawet mają zrobiony nadajnik. I właśnie wypływamy na wielkie jezioro. To tutaj była taka zatoczka jakby.
O, okej. Tutaj na łódeczce panie gotują banany i podpływają i sprzedają. A my chyba wejdziemy do tej szkoły i uzyskałam informację, że uczy się tutaj 200 dzieci w różnym wieku. Zaraz zobaczymy, czy uda nam się wejść. Tutaj pan mówi, że przed COVID-em wszystkie dzieci tak siadały, jak na tym zdjęciu, i jadły obiady. A teraz mają to jakoś inaczej rozwiązane. Tutaj zobaczcie, tak wygląda klasa na wodzie. Rybki tam są, coś tutaj na tablicy mają. Niestety nie ma tutaj nauczyciela języka angielskiego, ale się dowiedzieliśmy, że jeśli ktoś chce, to może tutaj przyjechać uczyć charytatywnie dzieci języka angielskiego. Tutaj zobaczcie, jak dziewczyny się cieszą. Czeszą też się włosy. <laughs> Jakie usta czerwone mają. <laughs> Przyjechaliśmy na jeden z punktów widokowych. Już Wam pokazuję widoczek z jednej strony i za chwilę przejdę na drugą stronę. To zobaczycie te pływające wioski na Tonle Sap. A tymczasem tak się prezentuje z jednej strony widok. Tu chyba jest, o tutaj jest farma lotosu. Lotus Farm. Ogólnie dużo wody. Jeszcze. Po porze deszczowej. O, tutaj widać kawałek świątyni jakiejś. Na górze też jest świątynia. My nie jesteśmy na samej górze, bo nie mamy biletów. Ale uwierzcie, że jest tam świątynia i chyba całkiem ładna. I elo kozy. Jakim ten ptyś malutki jest. Na górę można się dostać drogą, tak jak my, skuterkiem, albo takimi schodami.
Nie jest daleko, można podejść. Tak się prezentują. I widok na jezioro. A za chwilę zjadę trochę niżej, to zobaczycie bardziej te pływające wioski, bo tu drzewa zasłaniają. No dobra, znalazłam miejsce z dobrym widokiem na całą wioskę. Zobaczcie, ile tych domków tam jest. Się ciągną i ciągną. Pomiędzy domkami, tutaj przy brzegu, mają zrobione takie nasypy z piasku i żeby sobie nie docierać łódką, tylko motorkiem normalnie z brzegu. Ale tam daleko, daleko już na jeziorze to normalnie trzeba dopłynąć łodzią.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Zobaczcie, tak wygląda między innymi farma lotosu, tylko że już kwiatów nie ma za dużo. Z tego co wiem, to woda nie jest jakoś głęboka. Normalnie wchodzą i ścinają sobie kwiatki później. Jesteśmy już po wycieczkach na jeziorze i jesteśmy w środku miasta, nad rzeką, na Riverside. I zobaczcie, dzieciaki łowią ryby na żyłkę. Ciekawe, czy coś złowi. Młody. Nic. Nie. Nie, nic nie ma. Jakiś paproch wyjął. A ten co z tą butelką robi? No i czekają chłopaki. Przyjechaliśmy do parku, do centrum, gdzie na drzewie jest dużo nietoperków. Nie wiem, czy widzicie. Widać, jak frunie? A jak skrzeczą, całe stada tu są. O, patrzcie, patrzcie. Widziałeś? Ale czad. Ja nigdy tyle nietoperzy nie widziałam. A ten jak fruwa, jak dzikus jakiś. Jesteśmy w kolejnym dzisiaj miejscu. APOPO to jest centrum, gdzie pokazują ludziom, jak pracują szczurki przy rozminowywaniu bomb, min raczej. Już Wam pokazuję te miny. O, między innymi takie. I zaraz idziemy tutaj z jedną z pań, albo panów, jeszcze nie wiem. Zobaczyć, jak one to wynajdują. Takie szczurki nie pracują tylko w Kambodży, ale tutaj zobaczcie, <clears throat> ostatnio też zostały wysłane na Ukrainę, bo Ukraina to jest jedno z najbardziej zaminowanych państw obecnie, ale są też w Turcji, Azerbejdżan, Południowy Sudan, Senegal i tak dalej.
No i Kambodża, wiadomo. A nawet w Tanzanii. Ciekawostkę tu znalazłam, że w Senegalu ta operacja została rozpoczęta w 2023 roku i ma potrwać do 2025.
Okay, so do you see on the map, it's the big area, yeah? So the first step, our team would like to make a safe line by using machine to scan mine inside here first, yeah?
Yeah.
Okay, so when we done, next our team would like to divide like a different part, 1, 2, and 3. You see, it's 3 different parts, yes? And then we would like to make a safe line. So this one, safe line by use machine to scan it, done. Next, using a grass cutter machine. They need to try on the safe line, and then the grass cutter machine, they have a long arm, 6 meter to cut the grass inside here, yeah? Okay, so when we done by using grass cutter machine, next our team will like using ropes. So when we using them inside this area, not let them work alone. We use ropes on them. So that's why we need 2 people work with them all the time. So the 2 people, they need to stand on the safe line on the side, yeah? You rope connecting each other on the side. And then rat, we would like to wear harness connecting with the rope to let them walk like a zigzag way. So the handler, they need to step only half meter by half meter, adding all the time. You know why? Because rat small 1 meter, they can smell 1 meter deep and 1 meter away.
Yeah.
We step half meter by adding half meter all the time. We get overlap, never missing or skip it, yeah? So why we would like to using them? They too light, didn't have enough kilo to step on mine to make mine blow it up. Because all of them, the kilo only 1.2 kilogram or 1.5 kilogram. Mine they start from 3 kilo up.
Tutaj te czerwone to są miny. Tutaj macie farmy. A tutaj jest trawa. I te linie są skanowane i na tych liniach stoi człowiek, a pomiędzy nim przechodzi szczur co 1 metr. Ma tak dobry węch, że potrafi wyczuć te miny.
They found it. We would like to use this pole, yeah? Yeah, to mark it, to let everyone know it, it's dangerous place. And keep for the miner, they come dig, remove it out, yeah? Okay, so with this, it's not mine, it's the bomb.
Is the bomb, yeah.
Yeah, so we call mortar. You know why? Because the children, they interested like a toy. So that's why they pull it out, carry this one. When you see on the top like this, it's not small. You see that's tall, hiding inside around. So this one, We call anti-personnel landmine or plastic mine, yeah? So with this, they use a lot anywhere with a rural area or the human, they grow food or livestock, yeah? Because during that time, they use with the open fields for them, the traveling cross or the use for stay, yeah. So with this, they use it not by killing, only make injure, lose the part of the body, because they didn't made from metal, they made from plastic, yeah? So only air, blow it up, only air, but depend on the air strong enough to make one leg injure or two legs, yeah. And if they lost arm, depend on them, they pick it up, yeah. Okay, and they put inside the ground, not deeper, around 3 centimeter or 5 centimeter. Yeah, so the kilo to step on them is start from 3 kilo up. It's enough for the children also, right? Yeah, okay, so not like a movie, Hollywood movie, yeah. When you saw them, they step like this and stay still, right? But I realize of mine, no, when you step up, boom. Yeah, quick, very quick.
Yeah.
<laughs> I confused like that, yeah. <laughs> So I have one more. Yeah, yeah, you can see the wire, yeah.
Uh-huh.
A ja. A, nie widziałam tego.
This one is mine, yeah.
To jest żyłka, nie wiem, czy widzicie.
Okay, yeah, so we call trip wire because we need to walk and hit with the wire. This one they jump up around 1 meter.
Bum.
His name is Zero, yeah?
Teraz będzie prezentacja, jak pracują szczury przy wykrywaniu tych min.
The boy, <laughs> 4 years old, girl.
Zobaczmy. Ej, piękny. Hej.
So when you see eyes open, not see.
Yes. Ah, this is blind.
Only smell.
Yeah.
So that's why they use whisker thing all the time for support nose to make a strong smell, yeah. Okay. <laughs>
Niektórzy z Was mogą pomyśleć, że te szczury są wykorzystywane do detonacji znalezionych min. Otóż szczury są zbyt lekkie, żeby odpalić miny i żaden szczur nigdy nie zginął na polu minowym. Każdy szczur jest uważany za bardzo cenny nabytek. Ich dobrostan jest dla organizacji najwyższym priorytetem. W opisie filmu zostawiam linki do organizacji. Jeśli ktoś chciałby wesprzeć ich w tym, jak ratują świat, to są dwie opcje. Jedna, możecie adoptować szczurka, a druga, wysłać po prostu darowiznę.
So many to it, yeah. He not interested, nothing inside. So that's why he doesn't show activity to let you understand.
Oh, go on the side. Okay, so over there you see the leg scratch on it? Yeah.
Yeah.
Because he smell a real explosive, so that's why he verified by dipping, and our team using click tree banana. Yeah.
Widzicie, tam znalazł tę jedną bombę zakopaną.
And then he come back to confirm.
Minę. O.
Okay, you see the leg? Yeah.
Yeah.
Side by side, yes, like that. Okay. Don't move your arm, okay? Okay, so this one, his name's Stefania.
Stefani?
Yeah, so the name like a girl, but exactly boy. <laughs>
Alright. This is how old is?
5 years old.
5 years.
5 years old.
Okay.
Jak tam?
Fajnie.
You can turn your body, but don't move your arm. Yeah.
Taki języczek może, taki szorstki trochę.
Tak.
Jak kociak.
Ale milusie są.
No.
Liże i liże. Hej, Stefani.
Znalazł bombowego faceta, to liże.
Cześć.
Tak.
Yeah. We work 3 provinces, 4 team, yeah. And in here we would like to sharing with you how many square meter for every year that we clear them, yeah.
Yeah, each year how many
And in here too, yeah. So the beneficiary, we have direct and indirect. So the direct, it means land belong to the family. Indirect, land is not belong to who, but it stay around that part. So that's why we would like to clear it all and belong to the family, give back to the family, belong or no belong to who, we give to the commune. Yeah. So when you see the color on the map, Cambodia map, no meaning. <laughs> We just put for beautiful. Yeah.
Ah.
To be easy to see the
Yeah,
So which region is the a lot of mean?
provinces. On this side, a lot
This side.
So this area here, yes,
of mine, yeah. And around this way, a lot of bomb.
it's free for.
So we can say north, west, north, north, west, north, west, a lot of mines, and southeast, a lot of bomb.
Yeah. Northwest. <laughs> Aha. W Senegalu wam powiedziałam, że szczurki też są w tej operacji, ale się okazuje, że to psy szukają tam. A tutaj na przykład na Ukrainie są i szczury, i psy w poszukiwaniu. Wcześniej tego nie zauważyłam, teraz już wam to sprostowałam.